Cześć, witajcie w moim kolejnym filmie. Ja jestem Kara i jestem architektem i dzisiaj zaprezentuję Wam czwarty z kolei, przedostatni domek będący jednym z tych domków wielokrotnego zastosowania, które będziemy miały w niezbyt długim czasie w swojej sprzedaży. Ja wiem, że ciągle to powtarzam, że one będą w niezbyt długim czasie w sprzedaży, no ale niestety, tak jak Wam mówiłam w poprzednim filmie, problemy zdrowotne, które mnie dopadły nagle na początku listopada, związane z oczami, wyłączyły mnie z pracy praktycznie na dwa miesiące. I to naprawdę bardzo, bardzo mocno opóźniło cały proces projektowy, cały proces tworzenia sklepu, który będziemy musiały mieć przygotowany, żebyście mogli łatwiej te domki kupować, bo w dzisiejszych czasach no nie wyobrażam sobie, żebyście musieli za każdym razem pisać do nas na maila, chcąc taki domek zamówić. Po prostu chcemy mieć sklep, gdzie będzie można te projekty kupować sobie, wkładać do koszyka i normalnie e, zgodnie z tym, co się zazwyczaj dzieje w dwudziestym pierwszym wieku, te projekty kupować. W związku z tym cały ten proces powstawania tego wszystkiego jest dosyć skomplikowany. E, To jest dla nas w pewnym sensie nowość, jeżeli chodzi o sklep. Oczywiście nie jest to nowość, jeżeli chodzi o projektowanie. E, Natomiast cały ten proces powstawania tego wszystkiego, żeby ta machina mogła ruszyć, jest e, dla nas e, czymś nowym i dosyć skomplikowanym. No i poza tym oczywiście musimy jeszcze właśnie finalizować te projekty. Oprócz tego mamy też y, trochę innych swoich pobocznych, właściwie nie pobocznych, a może nawet głównych zobowiązań zawodowych. No nieważne, nie będę się tłumaczyć. Jest tego całkiem sporo. Projekty powstają. Jeszcze was, naprawdę jeszcze raz chciałam was bardzo przeprosić za to, że, że jest takie opóźnienie. No bardzo wielu z was się dopytuje o te domki, dlatego naprawdę, naprawdę jest mi bardzo przykro, że tak to wyszło, że, że jest aż takie opóźnienie. Przepraszam was bardzo i, i teraz naprawdę robimy już wszystko, żeby to jak najszybciej udało się sfinalizować, żeby ten produkt był gotowy w sprzedaży już naprawdę no jak najszybciej. Nie chcę wam jeszcze mówić jakichś konkretnych dat, ale staramy się, na pewno chcemy, żeby to było przed wiosną, po to, żebyście mogli te domki kupić i postawić jeszcze w tym sezonie, no, w tym nadchodzącym sezonie w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. No, więc do brzegu. Dzisiejszy projekt jest czwartym projektem. Jego autorką, główną autorką tego projektu jestem tym razem ja. Początkowo chciałyśmy, żeby było tak, że dwa domki zaprojektuje Aga, dwa domki zaprojektuje ja i będzie ich cztery, no ale Aga jeszcze w międzyczasie stworzyła dla Was piąty projekt, dosyć nietypowy. Zobaczycie go w kolejnym filmie. To jest projekt w konstrukcji stalowej, więc myślę, że też dla niektórych osób może być czymś ciekawym. Mamy w naszym zestawieniu, o tym chyba jeszcze nie mówiłam, dwa domki w konstrukcji szkieletowej. I to jest domek boho, który był pierwszym prezentowanym naszym domkiem o tej powierzchni do trzydziestu pięciu metrów kwadratowych zabudowy na tym kanale. Druga to była Brda i to jest też Brda. No właściwie to jest domek typu A, to jest taka wariacja na temat Brdy.
No i ten domek też jest właśnie w konstrukcji szkieletowej. Dwa kolejne domki, czyli ten, który zobaczycie dzisiaj i ten, który był pokazywany w poprzednim filmie. To są domki w technologii murowanej. Ta technologia jest właściwie najbardziej ekonomiczną na rynku technologią. No nie ma właściwie tańszej technologii niż technologia murowana. Nawet technologia szkieletowa jest technologią droższą, dlatego takie dwa domki murowane, które buduje się też najszybciej w tej swojej ofercie chcemy mieć. Także jest to ten domek, który był w poprzednim filmie i ten domek, który zobaczycie dzisiaj. No i ten ostatni, piąty domek, ostatni w tym etapie, bo jeżeli cała kwestia tych domków rozwinie się fajnie, jeżeli będzie na nie popyt, jeżeli będziecie chcieli je kupować, to w kolejnych etapach będziemy tworzyły dla Was kolejne domki. Na razie zamykamy ten etap na, na pięciu domkach. No i ten piąty domek właśnie będzie w konstrukcji stalowej, także jest to ciekawa, ciekawa sprawa. Także wydaje mi się, część z Was w ogóle pytała mnie e, gdzieś tam w mailach i też na Facebooku, o, idzie do mnie kot, nie wiem czy go widać, może się złapał w kadr. Tak czy owak, część z Was pytała mnie właśnie o te domki w konstrukcji stalowej. Yy, wtedy jeszcze nie byłam pewna, czy ten projekt powstanie, taki projekt powstanie. No Aga w międzyczasie taki projekt właśnie stworzyła. Także taki domek w konstrukcji stalowej też będziemy dla Was miały. O dzisiejszym projekcie powiem Wam tyle, że to jest kolejna wersja, jakby nazwijmy to domku skandynawskiego, ponieważ jest to bardzo prosta architektura, tym razem z jednospadowym dachem. Elewacje będą obłożone drewnem i blachą. Projekt bardzo minimalistyczny, moim zdaniem ciekawy. On jest też ciekawy funkcjonalnie, za chwilę zobaczycie jego wnętrze, tam naprawdę wyszło to moim zdaniem bardzo fajnie, ponieważ kuchnia jest całkiem spora. To jest taka kuchnia jednotraktowa, ale w literę L, która dodatkowo może być zamknięta drzwiami. Także jest to w takim domku letniskowym, wydaje mi się, ciekawa opcja. Jest spora łazienka, jest spora szafa, jest naprawdę całkiem ciekawe poddasze nieużytkowe. Tam wyszło piętnaście przecinek siedem metra po podłodze, czyli moim zdaniem całkiem fajna powierzchnia jak na taki domek letniskowy. No jest ciekawa strefa dzienna, jak zwykle z dużymi oknami. U nas wszystko za chwilę zobaczycie w zasadniczej części filmu. No i zapraszam Was do obejrzenia właśnie tej głównej części tego naszego filmu i spotkamy się jeszcze za kilkanaście minut w podsumowaniu, gdzie jeszcze kilka słów o tym projekcie sobie powiemy. Także zapraszam Was do oglądania. Lecimy! No to słuchajcie, jesteśmy jak zwykle w SketchUpie. Rozpoczynam od prezentacji bryły. Bryła jest ekstremalnie prosta, z dachem jednospadowym. Ten spadek jest niewielki, będzie on widoczny od szczytów budynku. Nad wejściem mamy zadaszenie, które może służyć jako ochrona drewna na opał. Można tam też przechowywać grilla lub, te, lub też rowery. Także jest to moim zdaniem przestrzeń, która może być bardzo fajnie wykorzystana.
Z tyłu domu ten budynek wygląda tak, jakby był z dachem płaskim. Takie było nasze założenie. Tutaj w naszym założeniu ta elewacja jest elewacją zachodnią. Tutaj zaraz obok mamy też kuchnię, która ma wystawę północno-zachodnią. To małe okno tutaj właśnie pomiędzy blatem a szafkami wiszącymi jest od północy. No i front budynku jest bardzo zamknięty. Nasze założenie tutaj było takie, żeby zachować odpowiednią dozę prywatności. Ścianka boczna i spód tego dachu jest oświetlony takim liniowym oświetleniem L E D. Tutaj we wnętrzu zaraz po lewej stronie mamy szafę, po prawej stronie mamy łazienkę. Później tą łazienkę zobaczymy w pełnej okazałości. Dalej jest jadalnia. No i jednotraktowa kuchnia z blatem w literę L. W tej kuchni zmieści się pełnowymiarowa płyta grzewcza, piekarnik, zmywarka, lodówka podblatowa i jednokomorowy zlew. Są też szafki wiszące, także tej przestrzeni do przechowywania też moim zdaniem będzie całkiem sporo. Pomiędzy kuchnią i jadalnią y, mamy niewielki kominek. Za chwilę jeszcze go, go Wam dokładniej y, pokażę. No i tutaj mamy przestrzeń dzienną, która ma dosyć wysoki sufit, co na pewno optycznie bardzo powiększy to wnętrze. Cały narożnik tutaj można sobie otworzyć, są to okna przesuwne. Oczywiście słupek pośrodku nam zostanie, ale te dwa otwarte okna tutaj przesuwne na pewno zapewnią dostęp świeżego powietrza i bardzo dobre połączenie tej przestrzeni z naturą. Plakaty oczywiście są ze Scandi Poster. Nie jesteśmy sponsorowane, ale oczywiście jeżeli Scandi Poster będzie chciało, to zapraszamy do sponsorowania nas. No i tutaj mamy poddasze nieużytkowe o powierzchni podłogi piętnaście przecinek siedem metra. Całkiem spore, jak na, jak na domek letniskowy. Mamy tu takie fajne okna a la Tetris, takie wycinanki trochę. No i po środku hmm, oczywiście musi biec komin, szacht instalacyjny, no ale mimo tego komina, to jest komin Schiedla, więc on nie zajmuje specjalnie dużo miejsca. Mimo tego komina tutaj i tak jest na tym poddaszu całkiem dużo miejsca. No i teraz przeniesiemy się powoli do Lumiona i dostosuję sobie tutaj wszystkie tekstury i zrobimy rendery naszego budynku. Podobnie jak poprzednio stawiam ten obiekt w krajobrazie podgórskim czy też górskim. Tym razem te góry będą nieco wyższe. Za chwilę cały ten teren i to całe otoczenie górskie będę musiała sobie tutaj dostosować. Zaczynam jak zwykle od trawnika.
Elewacja naszego budynku jest wykończona blachą w kolorze szarym i deską modrzewiową. Dwa kolory, szary i drewno, naszym zdaniem dobrze się komponują. Ta tekstura tutaj będzie pasowała, myślę. Także teraz jeszcze za chwilę sobie wybiorę jakąś podobną deskę na taras. Ona musi być jak najbardziej zbliżona, ale wiadomo, że w rzeczywistości ciężko będzie użyć dokładnie identycznego materiału, dlatego trochę ją sobie zróżnicuję w ten sposób. Myślę, że to będzie dobrze wyglądało. No i wlatujemy do wnętrza. Tak małe wnętrze musi być jasne, w związku z tym ściany są wykończone po prostu tynkiem malowanym na biało. Tutaj ta przestrzeń dzienna, gdzie stoi kanapa, ona też jest tak zaprojektowana, żeby można było w niej spać, żeby ta kanapa mogła być rozkładana. Dlatego właśnie tutaj powstała taka przytulna wnęka. Tutaj w tym wnętrzu będzie sporo drewna, jest to, jest to domek letniskowy, który będzie stał gdzieś w naturze, więc elementy drewniane we wnętrzu na pewno świetnie się sprawdzą. Oczywiście zawsze te wszystkie okładziny drewniane można sobie zastąpić mm, jakimiś drewnopodobnymi laminatami, które na pewno będą o wiele bardziej wytrzymałe. Tutaj pomiędzy strefą dzienną a tym poddaszem nieużytkowym mamy takie pionowe drewniane żaluzje. To jest taki element ozdobny we wnętrzu, ale wydaje mi się, że wygląda całkiem ciekawie. No i wchodzimy do łazienki. Łazienka tutaj w moim założeniu projektowym będzie betonowa. Mamy dwa rodzaje materiału. Płytki imitujące beton i beton architektoniczny. No i w sumie trzy kolory, no bo oczywiście biały montaż musi być biały, betonowe płytki i beton architektoniczny w kolorze szarym, no i baterie w kolorze czarnym. No i czwarty kolor oczywiście drewno tutaj, także to są takie cztery podstawowe kolory w tym wnętrzu. Ta łazienka jest całkiem spora, bo ma aż trzy i pół metra kwadratowego powierzchni, co w domku letniskowym jest moim zdaniem ok. No i kolor tych szafek wiszących i szafki pod umywalką dostosowuję sobie do koloru betonu, czyli będą szare, z delikatniutkim dosłownie połyskiem. Tutaj pod tymi szafkami puścimy sobie światło L E D. Podobną listwę L E D oczywiście montuję w kuchni pod szafkami wiszącymi.
No i czas na ten kominek, który może nie jest zbyt wielki, ale wydaje mi się, że tutaj zrobi fajną atmosferę pomiędzy właśnie kuchnią i jadalnią. Na pewno bardzo przyjemnie będzie tutaj jeść kolację przy, przy kominku. No i słuchajcie, powolutku już wszystkie tekstury w tym budynku są dostosowane. Teraz sobie jeszcze wstawiam oświetlenia liniowe w podniebieniu i na, na ściance bocznej tego naszego dachu nad wejściem. No i pokrycie dachu. Tutaj w tej chwili w modelu na tym dachu widzicie blachę, ale prawdopodobnie ze względu na nieduży spadek tego dachu bezpieczniej będzie dać tutaj po prostu papę. No i przy okazji będzie to też rozwiązanie na pewno o wiele bardziej ekonomiczne. No i teraz czas na teren dookoła. No i sklejenie terenu z modelu z terenem w SketchUpie. No i pierwsze ujęcia tutaj powoli sobie zacznę ustawiać. No i szybko muszę sobie dookoła tutaj cały ten teren ogarnąć. Postawimy sobie ten nasz domek na takiej polanie. Droga dojazdowa już jest, wiadomo, że zawsze trzeba jakoś w takie miejsce dojechać. No i wychodzi to nieźle. Trochę brakuje mi gór w tym ujęciu, zaraz te góry sobie tutaj wypiętrzymy, ale jeszcze trochę krzaczorów, żeby to wszystko unaturalnić. No i teraz macie na żywo fałdowanie górskie i sadzenie lasów w czasie rzeczywistym. Wypiętrzają się Tatry. No i dobrze, z każdej strony sobie po kolei tutaj porobimy ujęcia, żeby zobaczyć, jak ten budynek siedzi w krajobrazie, w tym terenie. No i wnętrza. Jak zwykle u nas sporo światła, nam zależy na tym, żeby nasze wnętrza były jasne i dobrze doświetlone. Tutaj ta kuchnia jest też ciekawa, bo można ją zamknąć. To jest ewenement w domku letniskowym prawdopodobnie, no ale tutaj u nas w tym projekcie jest taka opcja, że jeżeli ktoś chciałby, to tą kuchnię może sobie zamknąć.
No i poddasze z tymi poziomymi oknami. Tutaj one bardzo ładnie obramowują nam ten widok. Oczywiście każdy z Was będzie miał w swoim domku letniskowym zupełnie inny widok. Ale tego typu poziome, szczelinowe okna, one zawsze stworzą wrażenie pięknego kadru. No i słuchajcie, teraz czas na finalne rendery, także siądźcie wygodnie, a po tych finalnych renderach za chwilkę spotykamy się w podsumowaniu tego filmu. Także miłego oglądania. No to witajcie z powrotem. Mam nadzieję, że dzisiejszy projekt się Wam spodobał. Dajcie mi znać w komentarzu poniżej, co o nim sądzicie. I tutaj szczególnie interesuje mnie Wasze zdanie na temat układu funkcjonalnego tego wnętrza, ponieważ w tym projekcie miałam nieco inne podejście projektowe niż w dwóch poprzednich projektach. Tam, jak pamiętacie, wydzielałyśmy takie niewielkie sypialnie zamknięte drzwiami. Właściwie to były takie kabiny sypialne i one miały taką przewagę, że dawały użytkownikom całkiem dużo prywatności. Natomiast tutaj moje podejście było takie, żeby zaprojektować możliwie jak najwygodniejszą i jak największą łazienkę i kuchnię. I to, wydaje mi się, całkiem nieźle mi się udało, no ale oczywiście dajcie mi znać, czy wolicie taki układ funkcjonalny z taką niewielką sypialnią dającą więcej prywatności, czy może wolicie mieć większe kuchnie i łazienki. To mnie bardzo interesuje, jestem bardzo ciekawa, jakie jest wasze zdanie na ten temat. W tym dzisiejszym projekcie powstało też całkiem ciekawe, całkiem spore poddasze. Ono ma prawie szesnaście metrów powierzchni podłogi, co w takim malutkim domku jest naprawdę całkiem fajną i sporą przestrzenią. No i kolejnym takim elementem, który może tutaj być interesujący, jest przestrzeń dzienna w tym projekcie, ponieważ jak mogliście zauważyć, jak mówiłam na, na tym filmie, który właśnie obejrzeliście, cały narożnik właściwie możemy sobie otworzyć. Tam są okna przesuwne, możemy je sobie otworzyć w ten sposób, że uwalniamy praktycznie cały narożnik budynku i mamy genialne połączenie strefy dziennej z otaczającą nas przyrodą. Jest to rozwiązanie moim zdaniem świetne na ciepłe, deszczowe dni, kiedy chcemy mieć ten kontakt z przyrodą, kiedy chcemy czuć zapach deszczu, który pada a jednocześnie być schowani w naszym przytulnym domku. Także to jest opcja dosyć ciekawa. Oczywiście na środku, po otworzeniu tych, tych wielkich przeszkleń, zostaje nam słupek konstrukcyjny, ale i tak gwarantuję Wam, że to połączenie wnętrza z zewnętrzem będzie naprawdę genialne w tym projekcie. No i ostatni taki element, który jest co prawda najbardziej prozaiczny, ale funkcjonalnie będzie przydatny, to jest to, że przy samym głównym wejściu do budynku udało się wygospodarować taki niewielki holik. Niewielką komunikację, z której mamy wejście do łazienki i w tym niewielkim holu znajduje się też duża szafa, która w takim domku jest po prostu no, niezbędna. Także to tutaj też wyszło moim zdaniem całkiem ciekawie, jest taką malutką kropeczką nad i w całym tym układzie funkcjonalnym. No i cóż, dziękuję Wam bardzo za dzisiaj. Jeżeli dotrwaliście do teraz, to naprawdę super. Wielkie dzięki. Był to już czwarty projekt z serii naszych malutkich domków o powierzchni zabudowy do trzydziestu pięciu metrów kwadratowych. Przed nami jeszcze ostatni projekt, którego autorką jest Aga. Film powstanie już niedługo, także niebawem będziecie mogli go zobaczyć na naszym kanale. Wszystkie linki do wszystkich filmów pokazujących cztery domki, no oprócz tego, który dzisiaj oglądacie, są podane w opisie, także jeżeli chcielibyście je zobaczyć, jeżeli jeszcze nie widzieliście tych projektów, to zapraszam Was bardzo serdecznie do zapoznania się z, z całą tutaj naszą ofertą malutkich domków. No i cóż, dziękuję Wam jeszcze raz bardzo za dzisiaj. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam Was, do zobaczenia, pa pa.